No i stało się. Można powiedzieć, że oficjalnie mamy już wakacje, chociaż totalnie nie mam pojęcia, kiedy jest koniec roku i jestem tak na dziewięćdziesiąt dziewięć procent pewna, że na tym kanale nie ogląda nas nikt, kto jeszcze chodzi do szkoły i jest niepełnoletni. Także koniec roku jest tutaj kwestią totalnie nieistotną, zwłaszcza że w tym roku planuję wrzucać dla was regularnie przynajmniej do sierpnia. Wiadomo, content nam się trochę zmieni, ale my się absolutnie nie żegnamy. Tymczasem jednak wczoraj na playerze pojawił się ten nieszczęsny finał, czyli trzynasty feralny odcinek Ślubu od pierwszego wejrzenia siedem. Ten finał zaczął się od spotkania Patrycji i Adama w Trojanowie. Małżonkowie przywitali się ciepło i z uśmiechami. Po fajku na odwagę ruszyli, nie mogąc się doczekać spotkania z ekspertkami. Odświętnie ubrani, Patrycja w swojej ulubionej całorocznej puchówce, a Adam w czerwonych adidasach. Chorzewska widać było, że zapuchnięta, chyba się nie wyspała, czyżby jakieś nocne konsultacje z uczestnikami przekonujących jeszcze przed finałem. Ekspertki zapytały parę, czy mają sobie coś do powiedzenia, po czym Pyśka rzuciła kilka żartów, że miło było Adama poznać i już wychodzi. Adam też nie miał nic do powiedzenia Patrycji, bo już się wcześniej z nim wszystkiego wysprzęglili. Zresztą o czym tu gadać. Od razu w trzeciej minucie odcinka padła decyzja pary i oboje zadeklarowali, że chcą zostać w małżeństwie. Patrycja po decyzji zalała się trochę łzami, jakby nie dowierzając swoim słowom. Ekspertki zapytały ich, co ze wspólnym mieszkaniem, a oni zgodnie wyrecytowali, że Adam zgodnie z wolą Patrycji przeprowadzi się do Warszawy, jak tylko znajdzie nową pracę. Pierwszy miesiąc będą mieszkać z siostrą Patrycji we wspólnie wynajmowanym mieszkaniu, a później znajdą własne. Okazało się, że czekała ich jeszcze rozmowa z mamą Adama na ten temat i nie wiedzieli, jak ona to przyjmie. Po miesiącu spotkali się w Bełżycach, gdzie Patrycja wyznała, że widzieli się z Adamem w każdy weekend, albo on zostawał w Warszawie, albo przyjeżdżał po księżniczkę do Warszawy i zabierał ją do Bełżyc. Okazuje się, że Adam znalazł pracę na budowie przy kamieniu i przeprowadzał się zgodnie z obietnicą do Warszawy. Czyli jednak Warszawa Bełżyce w bio pokrywają się z tym, co jest obecnie. Na razie mieli mieszkać z siostrą Patrycji, do czasu aż ona sobie kogoś znajdzie za Patrycję. Jednak Pyśka bała się, że jak w końcu zamieszkają razem, to będą się doprowadzać do szału, jak to było w kawalerce babci.
Okazuje się, że mama Adama nie tylko dobrze przyjęła wiadomość o wyprowadzce syna, ale przyznała, że była tego pewna. Adam nie był zbyt miły w stosunku do mamy i prawie się z nią pokłócił przed kamerami, obruszając się, że nie interesują go plany jego mamy na wieczór, a ona nie powinna się pytać o ich plany. Patrycja lepiej dogadywała się z jego mamą. Mama stwierdziła, że są zakochani i to widać. Siedząc razem Adam stwierdził, że codziennie jest lepiej, na co Patrycja wybuchła śmiechem, mówiąc: przestań Pier, olić jak masło maślane, co się Adamowi nie spodobało, więc Patrycja go za to przeprosiła. Agnieszka i Kamil spotkali się w malowniczych okolicznościach przyrody, witając się ze sobą jak zgodne małżeństwo. Kiedy usiedli naprzeciw ekspertek, powiedzieli sobie, że cieszą się, że nie zrezygnowali. Później oboje zgodnie potwierdzili, że zostają w małżeństwie. A to była dziesiąta minuta. Oj, szykuje nam się ciekawe podsumowanie po miesiącu. Agnieszka przyznała, że lada dzień zaczyna pracę we Włocławku, a Chorzewska na odchodne powiedziała im, że życzy im, żeby jakieś uczucie się między nimi pojawiło, dopytując, czy może już się pojawiło, jednak para milczała. Trochę takie ryzykowne przeprowadzać się do kogoś bez uczucia. Po miesiącu produkcja odwiedziła ich we Włocławku, konkretnie Agnieszkę, która stała się lokalnym przewodnikiem babć na przystankach, co potwierdza tylko, jaką fajną dziewczyną jest Agnieszka. Później wyznała, że jak zniknęły kamery, poznała zupełnie innego Kamila i okazało się, że jest czuły i opiekuńczy. Po miesiącu nadal chcieli tego samego. Oj, tutaj będą potrzebne wyjaśnienia od tej dwójki, żeby nie poszło w eter, że Kamil Agnieszkę zdradził czy coś w ten deseń. Kamil natomiast zaczął sobie robić tatuaż typu rękaw i wyznał, że wraca pierwszy z pracy, odgrzewa sobie obiad, który dzień wcześniej zrobiła mu żona, albo słoiki od teściowej. Razem wyglądali na naprawdę zgraną parę. Kamil obierał ziemniaki, a Agnieszka biła go ścierą. Po miesiącu Kamil wyznał, że nadal chce być z Agnieszką, ale nie ma żadnych wyznań do przekazania produkcji, czyli mityczne kocham cię nie padło, asekuracyjnie wyznał, że nie wie kiedy i czy przyjdzie uczucie, ale raczej do pół roku będą wiedzieć, czy chcą to dalej ciągnąć czy nie. Agnieszka wyznała, że jest między nimi zauroczenie i jest trochę zakochana, ale nie ma potrzeby nazywania tego, bo wie, że chcą być razem. Jedząc wspólnie obiad zachwalali, że nikt tak nie kisi ogóra jak mama Kamila. Na ten moment planowali wspólny remont łazienki, bo Kamilowi marzyła się wanna. Ja to totalnie rozumiem, w łazience dwa na metr czterdzieści też mam wannę. A co, kto zabroni biednemu bogato żyć? Okazało się, że Agnieszka i Kamil mieli plan na wspólne święta, Sylwestra i ogólnie do końca stycznia. I tutaj jestem trochę zaskoczona, bo liczyliśmy, że para rozstała się przed końcem tego roku, a tutaj jednak to była świeższa sprawa. Może jednak ta zdrada była grana. Agnieszka wyznała, że nie mają jeszcze wspólnych planów na majówkę. I tutaj akurat okaże się, że Kamil miał własne plany z nową laską, Anią. Z Dorotą i Piotrem ekspertki spotkały się w Lublinie. Dorota, czekając przed wejściem na Piotra, wyznała, że bardzo się boi i stresuje, że podejmie złą decyzję. Nie wiedzieć czemu produkcja zrobiła zbliżenie na jej trzewiki, jakby sprawdzając, czy da radę w nich uciec. Z dramatyczną muzyką w tle Piotr podjechał pod miejsce spotkania. Ekspertki wyczuły, że para jest zestresowana, co udzielało się również imienia tak niewiele brakowało do trzech razy tak, które miało paść po raz pierwszy w historii programu i uchronić Chorzewską przed wyrzuceniem jej z programu. Zanim jednak wyjawili swoją decyzję, zapytano ich, czego się o sobie dowiedzieli. I tutaj Dorota wyznała, że to, co przepracowała do tej pory, okazało się niewystarczające i być może będzie musiała udać się do kogoś po pomoc. Piotr oczywiście dowiedział się o sobie samych dobrych rzeczy, bo tego, że potrafi pracować nad związkiem i wychodzić naprzeciw oczekiwaniom drugiej osoby, my chyba innego gościa oglądaliśmy przez dwanaście odcinków. Dorota powiedziała, że miesiąc nie był dla niej wystarczający i że dalej chce Piotra poznawać i chce pozostać w małżeństwie. Kiedy to mówiła, Piotr łypał na nią spod łba, po czym walnął przemowę, że inaczej to sobie wszystko wyobrażał, że wejdzie tu na pewniaka i rzucą się sobie w ramiona. Ale finalnie Dorota nie jest mu obojętna i pomimo, że jest za niedzielami niehandlowymi i pomimo tych wszystkich rzeczy, które ma nadzieję, że uda im się pogodzić, to chce pozostać w małżeństwie. I tutaj Chorzewska od razu zapytała, co z logistyką tego małżeństwa. Dorota powiedziała, że ma nadzieję, że będą dla siebie tak ważni, że miasto przestanie mieć znaczenie i będą w stanie zadecydować. I tutaj psycholog Karolina zapytała, jak ona sobie to wyobraża, że staną się dla siebie ważni na odległości, kiedy o tym zdecydują. Piotr powiedział, że nie ma deadline'u, widząc, że Dorota nie wie i może jeszcze się rozmyślić. Chorzewska przerwała tłumaczenia, mówiąc, że najważniejsze, że ze sobą zostają i jest tak na finale, reszta to pal licho. Przytulili się i odjechali dwoma różnymi samochodami w dwie różne strony. Nie no żarcik, mieli się spotkać. Po miesiącu Piotr wraz z produkcją dojechał w końcu do Doroty, ale żeby miesiąc stać w korku, niezłe korki w tym Lublinie. Pierwszym pytaniem Doroty, zaraz po tym czy widział kota, było od kiedy Piotr znowu nosi obrączkę, robiąc zdziwioną minę, po czym nastała dramatyczna muzyka. Piotr wyznał, że ma obrączkę, bo przypomina mu to, jak czuł się na samym początku, kiedy był mega szczęśliwy.
Dorota wyznała, że dzisiaj zdjęła już obrączkę i że Piotr podjął już decyzję i myślała, że będzie konsekwentny. Piotr wyznał, że to, co było między nimi, było dla niego ważne, a Dorota wytknęła mu, że tym bardziej nie rozumie jego decyzji, na co on odrzekł, że myślał, że jest chociaż z jej strony jakieś uczucie. I tutaj Dorota wykrzyczała mu w twarz, że nikt by się w nim nie zakochał od tak, nieważne kogo by mu dobrali. No Bradam Pitam to ty nie byłeś, Piotrek. Ich wyobrażenia o małżeństwie z T V N-u były inne. Dorota chciała chodzić na randki i się w sobie zakochiwać jak na początku związku. Piotr uważał, że ma żonę, więc etap randek jest już zamknięty, została praca, dzieci i wszystko inne. To Piotr podjął decyzję o rozstaniu, stwierdzając, że skoro ze strony Doroty nie ma chemii, to jest to bez sensu, bo nie o takie małżeństwo zgłaszał się do telewizji. I w sumie myślę, że większość ludzi go tutaj akurat zrozumie, aż się dziwię, że to mówię, ale no ma rację, albo coś jest, albo tego nie ma. Dorota jednak oczekiwała, że będą czekać może i rok i więcej, aż ona się w Piotrze zakocha. Z tym, że chemiczny stan zakochania trwa z półtorej roku, a później to już jest przyzwyczajenie, także dysproporcja doświadczeń związkowych zwyciężyła. Szokującym jest jednak fakt, że to Dorota miała pretensje do Piotra, że chce rozstania, tłumacząc mu, że mieli się przyjaźnić i z czasem się w sobie zakochać, bo ona zna takie pary. To Piotr podjął tę decyzję, która, i tego wszyscy są pewni, długoterminowo będzie dla nich najlepszą decyzją. Przytulili się i urzędnik miasta Zduńska Wola odjechał. Najciekawszy był jednak disclaimer na końcu odcinka, kiedy z wspominkami ślubnymi z krojenia tortu w tle powiedziano, że dwa tygodnie po nagraniu tych materiałów Kamil przyszedł do domu z pracy i oznajmił Agnieszce, że nic do niej nie czuje i wyprowadza się, zostawiając jej swoje mieszkanie do czasu, aż nie znajdzie sobie czegoś innego albo się nie wyprowadzi z powrotem do Białegostoku. Adam mieszkał z Patrycją, ale ta kazała mu się wyprowadzić i choć później próbował do niej wrócić, to Patrycja nie chciała z nim gadać. Już widzę jej minę, jak odjeżdżał, pewnie mało sufitu nie przebiła podskakując. Za to Dorota z Piotrem mieli dać sobie jeszcze jedną szansę na być może. No powiem, że jestem zszokowana tym rollercoasterem. Jak myślicie, czy pary po oficjalnym finale w telewizji wydadzą oświadczenia i zdradzą prawdziwe przyczyny rozstań? I kto z nich zrobi to pierwszy? Wiecie, jak to działa? Kto pierwszy, ten lepszy. Gdyby któreś chciało to zrobić na naszym kanale, to serdecznie zapraszam. Mail, Instagram, walcie jak w dym. Dajcie znać, co myślicie o tym wszystkim, co wydarzyło się w tym odcinku w komentarzach, a tymczasem bye bye.